Coś nam ciebie zatrzymało, to musisz trochę jeszcze przy garach posiedzieć.
Coś obraz. No właśnie. <laughs> A wiesz, że jest takie zwierzę, które gdyby mogło pracować na pełen etat, mogłoby być zatrudnione w tartaku?
Yy, mówimy o bobrach?
No, jutro dzień bobra. <laughs> Bobrów. Bob...
Jutro dzień.
Dzień bobrów.
Pamiętajcie panowie, głaszczcie wszystkie swoje bobry.
Jutro dzień bobrów, tak. I co jeszcze jutro ciekawego? No i jutro oczywiście Dzień Pracownika Służby Zdrowia, więc składamy wszystkim pracownikom Służby Zdrowia wszelakiej.
Ja oczywiście jestem taki zabiegany, słuchajcie, od kuchni do ćwiczeń, od kuchni do ćwiczeń, ćwiczymy kuchnia, ćwiczymy kuchnia, ćwiczymy kuchnia i tak właśnie spocony po same, jakby po samą grzywkę. <clears throat> No cóż, zapraszamy Was na dzisiejsze świąteczne wydanie. E, przygotujcie się na zadanie, y, specjalne. Y, będziecie nam po prostu robili, e, to dzisiaj taką rzecz, która sprawi, żeby nam ślina pociekła. Co dzisiaj w garach tam u Was się, e, waży? Zapraszamy. Łukasz Pawłowicz?
I Wojtek Sobieski.
Uuu.
Mhm. No ładnie wyglądasz.
<laughs> No, no cóż, em, a co tam u ciebie w garach? Coś tam, e, plądrujesz, lodówki i tak dalej, i tak dalej?
No, ja powiem, ja powiem tak, ja się szykuję, szykuję się do wyjazdu, więc pakowanie. U mnie, u mnie pakowanie i szykowanie się do wyjazdu. Lekko, lekko opóźnione, bo wiadomo, że niektórzy wyjeżdżają już, wyjechali już w zeszłym tygodniu, w, na przykład w sobotę. Ci, którzy wyjeżdżali na, w dalszą podróż, niektórzy wyjeżdżali już w środę i na, na wylotówkach z dużych miast był większy ruch, o czym też pisaliśmy.
Mhm.
A ja wyjeżdżam jutro. No i tyle.
Mhm. I gdzie tam jedziesz, powiedz mi, panie kolego, do Polski, czyżby?
Nie, troszeczkę już za mało czasu zostało, żeby, żeby wyruszać w tak daleką podróż.
Szczęśliwej drogi już czas. Nie zapomnij wziąć kiełbas.
Ale będzie babka, babka świąteczna będzie. Babka świąteczna będzie.
Babka będzie. No proszę, można również u nas na stronie zobaczyć sobie, jaki jest przepis na babę świąteczną, także, e, zachęcamy do wataha kropka n o.
Będzie, koniecznie.
E, no i nie tylko teraz, e, też rozwija się twoja Norwegia, e, i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, mm, a idzie dosyć ładnie, bo, e, prężnie i do przodu. E, cóż tam, e, cóż tam za, mm, życzenia wpadły, bo ostatnio były życzenia od, e, pani konsul, od, e, ambasady na naszym fanpage'u, a pani konsul, mm, co tam napisała? Może Wojtku ty?
Co tam napisała pani konsul?
Mhm.
Aha, tak mnie tutaj wziąłeś. <laughs>
<laughs> Nie, bo ja tutaj udostępniam od razu, wiesz, dalej przelatuję.
No, na naszym, na naszej stronie Wataha informacyjnej, wataha oczywiście kropka no, zamieściliśmy informację o tym, że i życzenia od Konsulatu Rzeczpospolitej Polskiej. No i tam są w tym artykule zamieszczone życzenia od konsula wraz z pracownikami Wydziału Konsularnego Ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Oslo. Także polecam, jeśli jesteś ciekawy, jakie dostaliśmy życzenia my i wszyscy Watachowicze od naszych władz tutaj w Norwegii, władz w Norwegii, to proszę bardzo.
A. Aha.
<laughs>
Udostępniłem już, już Wojtku jestem, teraz wchodzę, przepraszam Cię bardzo. No i cóż, pierwszego kwietnia to już wiadomo, że były jaja, żeśmy sobie zrobili jaja jak barety. W ostatnią niedzielę musieliśmy się słono z tego wszystkiego tłumaczyć, co wyszło nam na zdrowie. Cztery, u mnie cztery, cztery okna powybijane, drzwi wyważone, samochód porysowany i kalose poprzebijane. Także słuchajcie, opony znaczy się i powiem Wam, że
Ale to dziury w kaloszach to chyba twoja wina raczej, łaziłeś gdzieś po jakiejś budowie albo w kaloszach. W kaloszach się nie chodzi po budowie.
tak, tak, tak. Może, może, może tak być, może tak być. Słuchajcie, pieniądze, tutaj pieniądze krążą wokół Norwegii całej. Tutaj Wojtek napisał między innymi, ile przeznaczono na wsparcie energetyczne. Są ważne artykuły, słuchajcie, dotyczące nas wszystkich mieszkających tutaj w Norwegii, dlaczego by nie przeczytać, więc wychodzimy na wataha kropka no i czytamy. No a jeżeli chodzi o święta, bo ci tak świątecznie, no cóż, wiel-, wielga, Wielkanoc, najważniejsze święto dla chrześcijan. I tutaj fajny, Wojtku, zrobiłeś właśnie <clears throat> artykuł i to święto ma już, słuchajcie, nomen omen, dwa tysiące lat temu miały miejsce, nawiązujące do tego święta, właśnie te wszystkie akcje, które, które teraz czcimy. No i mamy, Jezus Chrystus został ukrzyżowany na krzyżu. Według niektórych wiar wcale nie.
No tak, no jest to, jest to, jest to najważniejsze, najważniejsze. No właśnie, dlaczego jest najważniejsze dla chrześcijan? Obchodzony jest wiele milionów ludzi na świecie i obchodzone jest z różnymi tradycjami, z różnymi zwyczajami.
Odkupił nas, nie?
Również te zwyczaje i tradycje się różnią też regionalnie, tak jak i w Polsce w różnych regionach obchodzi się lub świętuje się troszeczkę inaczej, choć wszędzie tak samo. Chodzi o upamiętnienie wydarzeń, które miały miejsce ponad dwa tysiące lat temu. No i jeśli ktoś jest ciekawy, to troszeczkę historii, troszeczkę historii, troszeczkę historii w tym artykule Wielkanoc, najważniejsze święto dla chrześcijan, polecam.
Całkiem niedawno, jakby tak spojrzeć za siebie, to trochę zmienione.
Chociaż z tego, co patrzyliśmy, to ten artykuł akurat był dosyć mocno oblegany i, i wiele osób go przeczytało.
No słuchajcie, Norwegia w Unii Europejskiej. Czy to będzie? No na pewno w pewnym momencie nastąpi takie coś. Eee, czy nastąpi dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze. O tym można również przeczytać na wataha kropka n o, kiedy są... No, Erna Solberg była pani premier z drugiego obozu, bo jak wiemy, premierem w tej chwili w Norwegii jest Jonas. No i co można powiedzieć? Można powiedzieć tyle, że jeżeli przejdą tym razem w wyborach kolejnych, co to za partia, kurka wodna, bo tutaj jest Arbeidsparti, a ta druga partia to socjaldemokraci, tak? S...
Mhm.
Tak? To jeżeli oni przejdą, będą, będą dążyli do referendum, słuchajcie, w Norwegii, no to aby wejść ewentualnie do Unii Europejskiej, zobaczymy, jak to będzie. No a wracając teraz troszeczkę jeszcze do świąt, no to święta, święta. W poniedziałek pamiętajcie, że lejemy się wodą. Sikawki uszykować. Od razu już teraz proponuję, gdzieś tam pod wyro coś tam tego tu schować, tu pułapki robić na żonę, na męża, na dzieci i obficie się polać, bo słuchajcie, takie tradycje z Polski wzięte, one są nieraz fajne, a tutaj będzie i rzeźko, i zdrowo, i kolorowo, i mokro, także słuchajcie, w końcu przychodzi ten poniedziałek, w którym pościel można zmoczyć na legalu. No i to jest wielki dzień takie, takiego prania. Kolejną rzeczą jest tak, co mnie zastanawia, czy w Norwegii można jeść mięso w te święta? Czy to zależy od każdego z nas, czyli od mentalności, od tego, jak podchodzi do tego święta i tak dalej. Bo to, czy Kościół zezwala na jedzenie mięsa, czy nie zezwala, czy przymyka oko w pewnych momentach, to i tak chyba zależy, Wojtku, jak myślisz, chyba od nas, nie?
<laughs> Oczywiście no, są tradycyjne potrawy, e, które zjadamy w okresie świątecznym, tutaj w okresie wielkanocnym.
Brawo, pozdrawiam.
W okresie wielkanocnym oczywiście podstawowym pokarmem, czyli na to śniadanie wielkanocne jest jajo ubrane w różne, w różne formy, czyli a to z majonezem, a to jeśli ktoś woli na przykład to jeszcze inaczej, z żurku na przykład jajeczko.
Albo Kinder jajo.
Jajka, te jajka się maluje, barwi w jakiś, jakiś barwnikami naturalnymi lub nienaturalnymi. Tutaj oczywiście w posiłki ciasta, wędliny, kołacze, mazurki, makowce i jest tutaj pieczone jakieś i faszerowane jajka na przykład.
Myszki.
Tutaj no mnóstwo, mnóstwo. Tutaj jest chyba naprawdę, chyba wyobraźnia tylko może ograniczyć nas, jeśli chodzi o potrawy. Dziczyzna, na przykład jada się dziczyznę, baraninę.
No proszę.
A co lubisz najbardziej z tego stołu, tego święta właśnie tutaj, tej, e, Wigilii całej?
Tak. Co lubię najbardziej? Ja zawsze czekam. Chyba ten żurek, żurek z białą kiełbasą to jest taki wyczekiwany, bo tak u nas tradycyjnie.
Ale ja powiedziałem Wigilia. <chuckles>
Nie, nie, Wielkanoc, tak.
Wielkanoc, pomyliłem, oczywiście. Tu mnie nikt nie poprawia. Piszcie, słuchajcie, bądźcie z nami, co dzisiaj w garach u was się tam parzy, praży, jakie zapachy w kuchni się roznoszą. Piszcie, piszcie. Mhm. Jaka jest twoja ulubiona? Żurek, tak? Jak powiedziałeś żur?
Tak, ja zawsze, zawsze żurek z białą kiełbaską.
No.
Czasami y, tą białą kiełbaskę jeszcze się dusi w cebulce, to też y, z ziemniaczkami oczywiście y, fantastyczna sprawa, jeśli ktoś lubi.
Ale lubisz na sztywno żur czy zupkę?
Zupkę raczej.
Mhm. Ale na sztywno też nie jest ci to obce.
Nie, nie, nie. <laughs>
Mhm, mhm. No słuchajcie, no ja lubię na sztywno, ale na sztywno to jest tak dla, dla takich, e, bardziej ludzi, którzy lubią właśnie taką tą kwasotę, tą esencję kwasoty, która wydobywa się właśnie z tej, mm, z tej potrawy, no to jest fajne. Żur, ja też uwielbiam żurek, żurek jest dobry, e, na pogodę i na deszcz. Mm, także, mm, no cóż, e, jeżeli chodzi o, mm, dzisiejszy dzień, no to jest, y, Wielki Czwartek. E, Wielki Czwartek, po Wielkim Czwartku jest, y, postny piątek. No i od dwunastej w nocy dzisiaj po prostu lodówki są pozamykane na kłódki, otwierane dopiero, nie wiem w sumie kiedy, chyba wtedy, kiedy zgłodniejecie, bo tak naprawdę to...
No tak, mamy dzisiaj, dzisiaj w Norwegii Wielki Czwartek i Wielki Piątek jest, są, to są to dni wolne. W Polsce nie. Także my tutaj, my tutaj mamy wolne, nie, nie idziemy do pracy.
<clears throat>
A w Polsce niestety.
Hmm. Johnny Bravo napisał, że dziczyzna podobno w tych czasach jest najzdrowszym mięsem. Mm.
I to możliwe. To możliwe oczywiście wszyscy, którzy, albo większość tych, którzy łowią, zapewne to mięso oddają do badania i sprawdzają.
Mm.
Ale jeśli to jest mięsiwo złowione w Norwegii, w północnej czy w Szwecji, to miejsca ekologiczne, czyste.
A to wtedy się nie bada?
No, trzeba by z jakimś łowcą porozmawiać.
Ja wiem, że, ja wiem, że chyba sarnie, sarnie, sarniego mięsa, jak, jak trzepniesz sarnę na samochodem czy coś, to możesz brać śmiało do domu i jeść, bo tego to jest czyste mięso na bank. Z tego tak tylko słyszałem. Ale ile w tym prawdy? Nie wiem, nie jestem myśliwym ani łowcą samochodowym zwierząt, także nie wiem. <chuckles>
No jeśli w Norwegii tak by ci się trafiło, to musisz najpierw zadzwonić i poinformować odpowiednie służby, że takie zdarzenie miało miejsce.
Nie, bo zabiorą.
<laughs>
A widzisz, Ela napisała, Johnny Bravo, nie wiem. E, uwaga na pasożyty, tu nie oddają do badania do sanepidu. Czyli coś. Tak, ale tutaj też Sanepid tak nie sza-, nie szaleje w tych, tych wszystkich kuchniach, garkuchniach i tak dalej, jeżeli chodzi o sprzedaż jedzenia. Tu może być totalny burdel w McDonaldzie i tam ludzie jedzą, e, w, i w innych, i w innych też, y, tych, tego typu restauracjach fast foodowych. No w środku wchodzisz, to normalnie, no, tak jak w Polsce, no to czy, czy, czy w innych krajach, y, no ja bym nie pomyślał, że, że, że takie może być zaniedbanie, nie? No nie wszędzie, ale, ale jest w wielu takich miejscach, że ten przelot ludzi jest taki i oni nie sprzątają po prostu. No a mm, tutaj nikt na to nie patrzy w zasadzie. I też nie ma tych badań takich sanepidowych, kiedy przychodzisz do pracy, na przykład do Maka, nie musisz mieć obowiązkowych badań, tak jak u nas na przykład w Polsce. Nie?
No nie.
A, tak.
Póki co nie. Jeśli wejdziemy, jeśli Norwegia wejdzie do Unii, no to pewnie będzie pewnie tak.
Jak Norwegia wejdzie do Unii, to będzie po Norwegii, więc i nas tu nie będzie, więc nas to nie będzie obchodziło.
Słuchajcie, polecamy Wam nasze artykuły, bo w ostatnich dniach, bo ostatni program był w niedzielę, ale od niedzieli pojawiło się kilka ciekawych artykułów, na przykład o tym, że Norwegia przeznaczyła cztery miliony na środki bezpieczeństwa ruchu drogowego i co ciekawe, nie chodzi o to, że policja czy jakiś urząd weźmie te pieniądze i przeznaczy je na coś. Pieniądze zostały, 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 było to wsparcie kierowane przede wszystkim do działań dotyczących motocyklistów i dostały te pieniądze różne organizacje działające w Norwegii na rzecz bezpieczeństwa ruchu i te pieniądze zostały podzielone. Jeśli ktoś jest ciekawy, to można na stronach rządowych znaleźć te informacje, jaka jest, jakie, jakie organizacje dostały te pieniądze.
A ja teraz jeszcze tylko powiem tak w skrócie, mm, w skrócie jeszcze takie artykuły jak Wojtek, przeszkadzam, e, przeszkodziłem ci, kontynuuj, kontynuuj, przeszkodziłem ci.
Innym No nie, nie. Tutaj jeszcze taką, taką ciekawostkę, no niestety Norwegia, Dania, Finlandia i Szwecja przegrały rywalizację o organizację Mistrzostw Świata w piłce nożnej kobiet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dostała Szwajcaria. Niestety nie udało się. <laughs>
Tak, tam mają większe pieniądze. Wielkanocne jaja na twardo, o tym też przeczytacie. Mm, na twardo, może na miękko, a może na śniadanie, a może na obiad, a może do dekoracji. Także, mm, przeczytajcie sobie okres Wielkanocy, to zwykle większy ruch na drogach. Norwegia i Dania to o czym mówił, e, Wojtek. Mm, e, przekaz-, a nie, to jest, przekazały Ukrainie osiem tysięcy pocisków anty, a, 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 altyrylijskich. To o tym też przeczytacie. Wakacje i ferie Pengen w, ferie Penger w Norwegii. I jest jeszcze jeden taki artykuł, który też ostatnio wpadł. Reklamacje sprzętu A G D w Norwegii, jak to wygląda. I N A W. Osoby przebywające na zwolnieniu lekarskim mogły otrzymać odmowę zapłaty z niewłaściwych powodów. Wejdźcie na ten artykuł i tam się dowiecie, co należy zrobić, co należy wykonać, gdzie można się udać, gdzie można zadzwonić i jak można to sprawdzić, czy zostaliśmy źle potraktowani lub nieprawidłowo. Także tutaj to są takie artykuły dosyć, dosyć ważne. W tym w ubiegłym roku przeznaczono trzydzieści dwa przecinek sześć miliarda N O K, jak już na początku wspomniałem, na wsparcie do energii elektrycznej. Norwegia, Dania, Finlandia przegrały ze Szwecją o piłkę, o kopanie kobiecej piłki, inaczej, o ko-, ko-, kopanie piłki przez kobiety na murawie. Kobiecy futbol. Tak? Wielkanoc, najważniejsze święto dla chrześcijan. No i oczywiście, co to jest Tilstandsrapport i dlaczego będzie on ci potrzebny przy sprzedaży nieruchomości. No i oczywiście ostatni artykuł, który wpadł, ceny nieruchomości idą do góry, totalnie wszystko się nie zgadza z tym, co mówią bankowcy. Nie słuchajcie bankowców, idziemy po prostu do przodu. Kogo Jumbo i do przodu i zdrowych, pogodnych świąt ode mnie dla was wszystkich.
Się mylą.
No i teraz oddaję głos tobie, Wojtku.
No, zdrowych, pogodnych świąt, bezpiecznej i spokojnej podróży. Wracajcie do swoich domów bezpiecznie. No, a tymczasem ten naj, najfajniejszy czas, który teraz, czas wolny, czas świąteczny, spędzamy wspólnie razem z rodzinami, z rodziną, z partnerem, partnerką, żoną.
Borem lasem. Pamiętajcie, że w tym, w tym czasie również żadne diety nie obowiązują, można się nawpierdzielać ile się chce, bo po prostu tak należy. To są święta, to jest odpust i również odpust dla paska. Także pasek na bok. Uwaga, tak, Johnny Bravo, uwaga na kontrolę prędkości. W ogóle to jeździcie ostrożnie, żeby ilu pojedziecie, w tylu wróćcie. Tak jak mówię, co święta, tak jak mówię, co jakieś wydarzenie, dzięki któremu poruszamy się, czy tam wakacje i tak dalej. Także jeżeli jest podróż do Polski z powrotem w komplecie, zdrowych, pogodnych świąt. Łukasz Pawłowicz, do usłyszenia. Jestem trochę zmęczony.
I, i Wojtek Sobieski.
A ty zmęczony jesteś?
Nie.
No już wyłączyłem.
Mhm.
Johnny Bravo przekroczył siedem kilometrów prędkości, dostał trzy gnoje mandatu. Ja nie mogę, trzy tysiące koron.
Mhm.
No, w, w ostatnim czasie w Norwegii bardzo dużo kontroli, bardzo.
A przeczytajcie sobie taryfikator mandatów na wataha kropka no, tam naprawdę są takie... No dobra, wydałem się, że się nie wyłączyłem. <laughs> O.
<laughs>
Dobra, e, Wojtek, zdrowych, pogodnych świąt dla ciebie również, e, dla całej rodziny, spokojności również w podróży. E, do usłyszenia. Cześć.